Lubicie się bać? Jeśli tak, to się dobrze składa, bo zbliża się Halloween, święto, kiedy trup ściele się gęsto. Na szczęście tylko ten na kostiumach lub dekoracjach. Dobrze się składa też dlatego, że dzisiaj porozmawiamy o tym, jak po angielsku mówić o strachu. Więc to filmik dla tych, co się lubią bać. Buh! Myślę, że większość z Was bardzo dobrze zna wyrażenie be afraid of, czyli właśnie bać się. Tego wyrażenia użyjemy do opisania naszych codziennych strachów czy fobii. I'm not afraid of heights, but I'm afraid of spiders. Nie mam lęku wysokości, ale boję się pająków. Chyba nie ma osoby, która bała się ich bardziej niż Ron Weasley.
Can we go back now? Harry?
What?
Can we panic now?
Podobny poziom strachu określi nam przymiotnik frightened, czyli przerażony albo przestraszony. Tutaj niejako w gratisie dostajemy też czynność to frighten, czyli przestraszyć lub przerazić kogoś. You totally frightened me with that scream. Przeraziłaś mnie tym krzykiem.
You frightened my maids. All my soldiers are at war.
Are you frightened of me, Colin?
No.
Good, because I like you.
Who are you?
Are you frightened?
Yes.
Not nearly frightened enough. I know what hunts you.
No dobra, a co powiedzieć, kiedy oglądamy horror lub kiedy ktoś nas przestraszył, krzycząc bu w ciemnym korytarzu? Reakcje mamy różne, może nas dosłownie zamurować. Możemy dostać gęsiej skórki albo po prostu zacząć się trząść. I wszystkie te zjawiska całkiem łatwo da się opisać po angielsku, ale po kolei. Dla tych, którzy są fanami Harry'ego Pottera, a my jak widać jesteśmy, to słowo nie powinno być żadną niespodzianką, bo taki rodzaj czarnej magii stosował bazyliszek, zamieszkujący komnatę tajemnic. Petrified to po angielsku skamieniały ze strachu, sparaliżowany, osłupiały, czyli dokładnie taki jak ofiary spetryfikowane przez bazyliszka. Żeby nie było, zapewniam, że mugole korzystają z tego słowa i robią to w angielskim całkiem chętnie.
I was singing with my eyes closed. Was I frightened? I was petrified.
I think you're f***ing petrified. And I just want to create a safe space to talk about why you're scared.
And since I've never been to real school before, I'm pretty much totally and completely petrified.
It turned out he was petrified of a big ceremony, so we did a sort of spur of the moment thing.
Nieczęsto się zdarza, żeby idiomy polskie i angielskie były do siebie aż tak podobne. No dajcie spokój, kto to widział? Ale w przypadku dwóch kolejnych wyrażeń tak właśnie jest. Dostać gęsiej skórki to po angielsku po prostu get goosebumps. No już łatwiej być nie może. Wy też możecie przyprawić kogoś o gęsią skórkę lub dreszcze. Wtedy powiemy give somebody goosebumps. Every time she enters the classroom, she gives me goosebumps. Za każdym razem, kiedy wchodzi do sali, przyprawia mnie o dreszcze.
But you get goosebumps when you're around her and butterflies.
Uh, no, I haven't gotten crazy like that about a girl since high school, thank goodness.
I've got goosebumps.
I know.
Drugie wyrażenie, które brzmi tak samo po polsku i po angielsku, to trząść się jak liść, czyli shake like a leaf. Tu warto dodać, że to wyrażenie pasuje zarówno do sytuacji, gdy strasznie się boimy, jak i do takiej, kiedy jest nam potwornie zimno. I was shaking like a leaf when they finally found me hidden in the wardrobe. Trząsłem się jak liść, kiedy wreszcie mnie znaleźli schowanego w szafie.
Poor bastard was shaking like a leaf.
Clarence is in the back, trembling like a leaf.
You're trembling like a leaf.
Oh, goodness, look at her. She's trembling like a leaf.
Na koniec jeszcze jedno wyrażenie, tym razem boimy się już nie na żarty. Jak to powiedzieć po angielsku? Tego już sami nie wymyślimy, ale opcje mamy dwie. Be scared out of one's wits albo be frightened out of one's wits. Przetłumaczymy to też jako umierać ze strachu albo mieć pełne gacie. Ze strachu oczywiście. Jak tego użyć w zdaniu? Na przykład tak. She was scared out of her wits when watching the Silence of the Lambs for the first time. Umierała ze strachu, oglądając Milczenie owiec po raz pierwszy. They were frightened out of their wits on that roller coaster. Mieli pełne gacie na tej kolejce górskiej.
She's scared out of her wits.
A bit. I'd be scared out of my wits if I were you.
Nawet jeśli wasze Halloween party to jednak bardziej klimat trick or treat, cukierek albo psikus, niż krwawe gody, kliknijcie w link do ćwiczeń i sprawdźcie, czy umiecie bać się po angielsku. I nie bójcie się polecać i subskrybować naszego kanału. Happy Halloween!